Inauguracja Roku Akademickiego 2010/2011 kraśnickiej filii Uniwersytetu Trzeciego Wieku odbyła się 11 października. Uroczystość miała miejsce w Centrum Kultury i Promocji w Kraśniku.
Spotkanie inauguracyjne rozpoczęło się odśpiewaniem studenckiego hymnu Gaudeamus Igitur. Następnie otwarcia uroczystości dokonała przewodnicząca pani Maria Adamek, która przedstawiła pokrótce działalność i zamierzenia Lubelskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku w Kraśniku. Wśród zaproszonych gości znaleźli się m.in. burmistrz miasta Piotr Czubiński, wicestarosta dr Jarosław Czerw oraz lubelski kurator oświaty Krzysztof Babisz. W trakcie części oficjalnej nie zabrakło wystąpień okolicznościowych zaproszonych gości.
Uniwersytet w Kraśniku działa już 9. rok. Skupia ludzi, którzy zakończyli swoją pracę zawodową i chcą aktywnie spędzać wolny czas. Podstawowe formy działalności to wykłady, które odbywają się kilka razy w miesiącu. Ponadto słuchacze uczestniczą w różnych zajęciach dodatkowych. Jeśli chodzi o uniwersytet, to liczy około 100 słuchaczy i w każdym roku słuchacze zapisują się od początku, ale mogą studiować przez kilka lat. To nie przeszkadza, żeby ciągle na tym uniwersytecie uczestniczyć w różnych zajęciach.
W wyniku starań o włączenie ludzi starszych do systemu kształcenia rozpoczęto powoływanie tzw. Uniwersytetów Trzeciego Wieku, najpopularniejszej w ostatnich latach formy edukacji ludzi starszych, istotnej i potrzebnej w celu zmniejszenia różnic pomiędzy młodymi ludźmi.
Uniwersytet Trzeciego Wieku to wspaniała inicjatywa dla osób, które już nie są czynne zawodowo, ale ich duch jest ciągle świeży, młody i pcha ich do tego, aby poszerzać swoją wiedzę. Tutaj dziadkowie, babcie mogą nauczyć się, jak korzystać z internetu, ale jednocześnie także mogą zgłębić tajniki na przykład prawa, medycyny, rzeczy, które tak naprawdę są przydatne w życiu i warto być aktywnym, warto poszerzać swoją wiedzę, bo to czyni człowieka zawsze młodym. Niech Państwa nie myli trzeci wiek, tu są naprawdę młodzi duchem ludzie.
Lubelski Uniwersytet Trzeciego Wieku realizuje zadania edukacji i aktywizacji seniorów na terenie Kraśnika oraz w ośrodkach filialnych w całym województwie lubelskim. Fakt, iż placówki te są potrzebne, potwierdza wzrastająca z roku na rok liczebność uniwersytetów i słuchaczy.
Uczenie się przez całe życie to jest pasja ludzi, którzy chcą coś poznać nowego, pomimo że już ten wiek swój pracy mają poza sobą, są na emeryturach. I Uniwersytet Trzeciego Wieku tak naprawdę urzeczywistnia to, co nie mogli urzeczywistnić w trakcie swojej pracy zawodowej. Ja myślę, że jest to miejsce spotkania się znajomych, ale również miejsce poznania czegoś, czego może wcześniej nie było okazji. I uniwersytety taką rolę spełniają i ja myślę, że dlatego cieszą się taką renomą wśród osób starszych, że jest to miejsce poznania się nawzajem i poznania czegoś, co jeszcze im się w życiu przyda.
Uniwersytet pozwala na uzupełnienie, aktualizowanie i poszerzenie wiedzy, rozwijanie różnorakich zainteresowań. Zadaniem placówki jest nauczenie ludzi starszych rozwiązywania problemów wynikających z pełnienia nowych ról społecznych. Uniwersytet zyskał także uznanie władz i mieszkańców.
Wiedza to potęga, wiedzą o tym bardzo dobrze studenci Uniwersytetu Trzeciego Wieku i dlatego też uczestniczą w różnego rodzaju formach działalności tego uniwersytetu. Uczestniczą w wykładach, uczestniczą w wyjazdach krajoznawczych, integrują się, ale przede wszystkim dobrze spędzają ze sobą czas. Uważam, że funkcjonowanie Uniwersytetu Trzeciego Wieku w naszym mieście to wspaniała sprawa, bardzo dobre zagospodarowanie czasu dla osób starszych i oczywiście również metoda na to, aby rozwijać się, aby właśnie zdobywać tę wiedzę.
Część artystyczną inauguracji zapewnił natomiast chór Jubilat, prowadzony pod kierunkiem Jerzego Piwnickiego. LUTW stanowi szansę dla aktywnych i twórczych, jest instytucją inspirującą ludzi starszych do podejmowania nowych wyzwań.